Cześć tu!
Oluś i tak.
I tatuś. Siemanko.
Tylko niespodzianka.
Otworzyliśmy tą pakę. Nie wiem, czy widzieliście filmik promujący ten filmik, gdzie zamówiliśmy 20 Super Things.
Power Machines.
Pięknie! Super Things Power Machines. Dzisiaj razem będziemy spróbowali wymacać, co jest w środku. Mam nadzieję, że będzie lepszy rezultat niż ostatnio, bo na ostatnio nam się udało tylko wyczuć 3.
Tatuś myślał, że to Mikon, a ja myślę, że to doktor Volta, to okazał się robot.
A to się okazał robot, więc nie szło nam najlepiej, ale dzisiaj złączymy siły, postaramy się odgadnąć, jakie to są postacie.
Ale ja chcę tą bardziej.
Dobrze, proszę bardzo, jakie to są postacie. Będziemy razem na zmiankę robić tak zwane macanko, czyli wyczuwanko.
Tatuś,
Przesuwamy nasze thingsy na boczek.
mniej gadania, więcej otwierania.
Więcej otwierania, ale zanim zaczniemy,
Łapki w górę, subskrypcja i dzwoneczek
a po co jest dzwoneczek?
po to, żeby was nie omijały żadne filmy.
Tak jest, dokładnie.
Jak wrzucimy jakiś nowy film, to dostaniecie powiadomienie.
I dzisiaj nietypowo, ja dzisiaj bez czapeczki, bo Oluś poprosił mnie, żebym był bez czapki. To, że go kocham, dlatego to zrobiłem, a ja się lubię w czapce. Piszcie w komentarzach, jak lepiej, w czapce czy bez czapki, czy obojętnie. Fajnie, że ogólnie jesteśmy, prawda?
Ale mniej gadania, więcej otwierania.
No właśnie, pitu, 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 pitu.
Ja bym tutaj to.
Okej, to zobacz pierwszą, zobacz, potem ja będę czuł i razem dojdziemy do konsensusu, czyli zdecydujemy, że to solniczka jest.
Ja myślę, że to Sonic.
Gdzie jest solniczka? Pokaż mi. Solniczka. Uważam, że to solniczka. Czekaj. Nie, ja uważam, że to coś jest kanciastego. To nie jest solniczka na pewno. Wiesz, co to jest?
Co?
Ja myślę, że to jest luneta. Oluś obstawia. Dzisiaj nie rywalizujemy między sobą. Oluś ja obstawiam, że to jest luneta, a Oluś, że solniczka. Ja uważam, że to luneta.
No dobrze. No to tatuś.
Zobaczymy, ale i tak się liczy, jak zgadniemy, bo nieważne, czy kto ma rację, liczymy.
Tatuś.
Mamy pierwszy punkcik na 20, mamy na razie jeden zgadnięty.
I my w tym samym kolorze.
I w tym samym kolorze, czyli jest zgadnięte. Oczywiście walczymy o kogo, Olusiu, żeby dzisiaj trafić?
O, doktora Volta.
O doktora.
I zostaw mi karteczkę.
Dobrze, zostawiam ci karteczki, bo zbierasz do... Ała, weź mnie, nie bij! <laughs> Okej, teraz ja zacznę od wyczuwania. O nie. Czuję coś bardzo twardego. Ale to niemożliwe, żeby to był doktor Volt. Niemożliwe, ale jest naprawdę coś twardego w środku, jakby... Ale co to może być takie twarde tu w środku? No to ja obstawiam, znaczy to na pewno nie jest doktor Volt, chociaż jest tu w nim coś takiego twardego w środku, tak jak, nie wiem, czy pamiętacie, w Oculusie Maxie był ten okrąg, ale ja uważam, że to jest klepsydra.
No dalej.
A ty, Olusiu, co myślisz?
Ja myślę, No to też jest klepsydra.
Klepsydra, zobaczymy, czy mamy drugi punkcik.
Uwaga. Uwaga.
Weź no, zobacz. I klepsydra.
Klepsydra.
A, twarde było takie, bo się ten papierek pozwijał i był taki twardy.
A.
Czyli mamy drugi punkcik.
Tak.
Jedziemy z kolejnym. Teraz ty zaczynasz otwieranko. Zobacz.
Ja myślę,
No, że myślisz, że to tutaj jest. Mamy, dobrze nam idzie.
że to bumerang.
Myślisz, że to bumerang?
Albo ja myślę, że to bumerang.
To skup się.
Nie, ja myślę, że to znowu ten.
Czeń.
To odwracanie.
To do odwracania.
Ty?
Klepsydra? Tak, ja myślę, że to też jest druga klepsydra. Otwieraj, synu. Czyli będzie trzeci punkt. Czyli na razie stuwa na stówę by było.
Tak.
Tak jest, mamy kolejną klepsydrę. Czyli powtóra.
Tak.
Może jakiś konkursiorek w końcu zrobimy, ale najpierw musimy ostatnie prace wysłać. Postaramy się do końca tego tygodnia. Dobra, teraz ja. To ja sobie tutaj coś... Dobra. Patrzymy to. No nie wiem. No nie wiem. Pokaż. Chyba pierwsze nie zgadniemy. Czekaj, czymś małym. To jest chyba... To jest coś malutkiego. To jest ten top chyba. Czyż nie top? To jest takim małym dzyndzelkiem. Co to jest małym dzyndzelkiem? A, ja wiem, co to może być.
Co?
To może być... Ale trochę za grube. Myślę, że ten robot albo top, albo nie wiem co.
No dobra.
Albo może miotła. Ty wyczuj, zobaczymy.
Ja myślę, że to miotła.
Myślisz, że to miotła? Zobaczymy. Oby miotła, żebyśmy mieli 4 punkty na 4 otworzone.
I... Nie złoty!
O ja, jakie gafy! Nie no. <laughs> A mówiłem, że coś miękkiego takiego latającego i to ten fajny robocik, taki kosmiczny.
Mhm. A my mieliśmy farta. I taki nie gnieciasz tak, bo się gniotą kartki.
Mamy. Nie gnieć aż tak, bo się gniotą kartki. Dobra, to mamy złotego.
A teraz ja.
A teraz ty.
Ja myślę to.
Myślisz, że tu? Dobra, to czyli mamy 3 do 1, jednego nie trafiliśmy. Co teraz myślisz? Oczywiście nie, jak nie trafimy, bo nie wiemy, czy trafimy doktora Volta, to pod tym filmem, bo pod ostatnim było ponad 249 łapek, tak jak się umawialiśmy, że nakręcimy nowy. To pod tym, jeżeli nie trafimy doktora Volta, musi być 300 łapek w górę, wtedy zamówimy kolejne i będziemy poszukiwać go w nieskończoność. Mam nadzieję, że w skończoność. No dawaj, Oluniu. Pączuniu. Co tam masz?
Ja nie wiem.
No to pokaż mi.
To spróbuj.
Czyżby dobra pasta się skończyła?
Teraz ja tu już też nie wyczuwam. Chociaż tu jest coś okrągłego. Nie, to jest ten. Nie mam pojęcia. Obstawiam, że to jest to do rzucania, jak to się... R-spin. Widzisz, to jest to żółte. Obstawiam, że to jest to, ale może być też to grzybek.
Ja myślę...
Uwagam,
No ja nie wiem.
że ponczu. No to otwieraj. Jedziemy z tym koksikiem.
Tak, do rzucania.
A, miałem w zielonym kolorze. Napiszcie mi polską nazwę, bo wyleciało mi z głowy. Nie ring, tylko no jak to się taki rzuca się do siebie, łapie się, odrzuca.
Teraz ty wybierz.
Teraz ja, aha, ja zaczynam coś. Oho, oho, czuję, że to doktor Volt niestety nie jest. Ale nie wiem, co to jest. A może jednak doktor Volt. A może jednak doktor Volt. Jestem ciekaw, czy w doktorze Volcie właśnie też będzie jakaś twarda oprawka. Ja myślę, że to teraz jest co... A co ma taki czubeczek? Nie wiem. To nie jest solniczka. To jest coś takiego podłużnego. Trzymaj, ja się będę zastanawiał, co ma dzyndzelek na górze. Czyli na pewno to nie jest doktor Volt.
Nie wiem.
Co ma tu dzyndzelek na górze takiego okrągłego w miarę?
Może to.
Może to? Myślisz, że robot?
No ja nie wiem.
Nie wiem. Ja obstawiam baterię srebrną. Dobra, jedziemy. Zobaczymy.
Nie!
Co to jest? A, pancake.
W ogóle się zepsuł.
O, ma uszkodzone oko. Pancake'a trafiliśmy, czyli na razie trafiliśmy 4 na 6, czyli całkiem nieźle. Dużo lepiej niż ostatnio. Teraz, Olusiu, ty wybierasz
Ja wybieram
to.
to.
No okej, osko, super osko. Zobaczymy, co trafimy. Co to jest?
Nie wiem.
Poddaje się tak szybko?
Nie.
No, ja nie wiem, co to jest, mój drogi. Mój drogi. A powiedz w tym czasie jakiś dowcip. No, powiedz jakiś dowcip. Szedł tata koło koparki i dał się nabrać. <laughs> No, jak myślisz? Co to może być?
Nie wiem, daj mi.
No, weź no, zobacz jeszcze, bo ja nie mam pojęcia. Ja obstawiam, że to jest gofer.
Ja też. A gdzie jest kufer?
Tutaj.
No, nie tak.
Niech będzie, no to otwieraj, dawaj. Z entuzjazmem, z uśmiechem na twarzy. Olusiu, Ponczusiu.
Nie skrzynia.
Skrzynia? My gapy, stwierdziliśmy, że to gofer. Naprawdę to nie jest takie łatwe. Czyli 4 do 3. Ok, jedziemy z następnym. Kto teraz wybiera? Teraz
Teraz ty.
ja? Dobra.
Obstawiam, że to jest... O, chciałem powiedzieć, że to jest kijek, ale... Dobra, obstawiam, że to jest solniczka.
Dobrze, otwieramy.
A ty?
Ja nie wiem.
Ty nie wiesz. Solniczka, kamion!
Tak. Koniczka. Uje. Połóż karteczkę już.
O ja. Położę karteczkę. Wyciągaj, ruchy kluchy. Uju, solniczunia, czyli mamy już 5 trafionych z wyczucia. Okej, teraz ja zaczynam. O, to będzie trudne. Ma dziędziołka. Ma podsołka. No nie wierzę.
Co?
Obstawiam, że to jest druga luneta dzisiaj. Chociaż nie pokaż, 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 pokaż.
Ja też.
Tak, obstawiam, że to luneta.
Ja też.
Też zobaczymy, czy znowu luneta, czyli powtórek coraz więcej.
Nie, strach na wróble.
Nie. Lunetę pomylić z grzybkiem. No nie wiem.
Jakim zgrzybkiem?
A nie, to jest strach na wróble. Czyli mamy, kochani, myli 4 do 5. Olek, weź się ogar, bo tylko ja zgaduję coś. Dobra, Oluniu Ponczuniu. Ja obstawiam. To jest znowu coś z dzyndzolkiem, tylko dłuższym, ale nie ruszaj. Z dzyndzolkiem dłuższym. Ja nie mówię na razie, bo potem ty ściągasz po mnie. Zgaduj, co to jest.
Przecież to nie ma nawet żadnego dzyndzolka.
Ma dzyndzolek taki mały zerwny.
Ja nie wiem.
No dobra, pokaż, ja jeszcze nie powiedziałem, co to. Nie, coś płaskiego tu. I tu ma taki długi... Ej, te gazetki troszkę przeszkadzają w tym wyczuwaniu. Co ma taki tu długi? <laughs> No nie mam pojęcia, no. Jak myślisz?
Może jeszcze ten złoty, bo on ma takie dzyndzole.
No ale to ma z jednym. No ja obstawiam, że to jest ten robot z tymi częściami, takimi wystającymi kablami. Dawaj, otwieraj.
Dobra.
Jedziem, jedziem. Poddaję się w rozgadywaniu piniata. No nie. Czyli mamy remis 5, raz, 2, 3, 4, 5 do 5.
A tatuś...
5.
A ile zostało saszetek?
No jak otworzyliśmy 5 plus 5, to ile zostało?
10.
Nasz syn z matematyki jest the best.
A tatuś, a teraz otwieramy tą część, połowę otworzyliśmy, tak? A połowę teraz otworzymy zwyczajnie.
Bez zgadywania, bo jest remis, żebyśmy nie było, że przegraliśmy.
Tak. To wydam.
No okej. No to otwieraj. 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 Ale otwieraj. Mesz, otwieraj. Otwieraj, no Olek, no otwieraj. No Olek, no czemu nie otwierasz? Olek, otwieraj, no Olek, no.
Dobra.
No otwieraj.
Coś spadło. No! Kulka, lulka. Dawaj, Oluniu, Ponczuniu. Otwieramy.
Czekaj.
Czekaj, czekaj. Czekam, czekaj. O, co to jest?
Bułeczka.
Bułeczka, angieleczka. Jedziemy dalej.
Bułeczka, angieleczka.
Jedenasteczka. Bułeczka, angieleczka. Oluś, Oluś, ale ja ci coś powiem. Mam nie... Oj, srebrny. Srebrny. Ja wam coś powiem. Pewnie dzisiaj niestety nie trafimy też Oculusa, znaczy doktora Volta. A wiecie czemu? Bo pewnie to było, zamówiliśmy 20 saszetek i one były wyciągane z jednego kartonu. I jak wyciągnęli z tego jednego kartonu złotego, to znaczy, że nie ma już.
Ale może to nie było wyciągnięte.
A może wyciągnęli 10 stąd i 10 stąd, albo 5 stąd, albo 15 stąd, albo 5 stamtąd. Może tak być. Szansa jest. Srebrny, powtóreczka, kolejna. Coś nie mamy szczęścia, ale nie szkodzi, nie będziemy się poddawać. Pamiętajcie, ile łapek w górę?
300.
300 łapek w górę. Pamiętajcie o
Bach.
subach. Zamykaj buzię, jak oddychasz. Dobrze, Oluniu, Ponczuniu.
Próbuję to.
Napiszcie w komentarzu w ogóle, co byście chcieli. Bo w ogóle właśnie już niedługo będziemy otwierać fantastyczne rzeczy. Jeden taki fajny tor przeszkód, który będziemy przechodzić razem z Olusiem. Wiesz, Olusiu? Dobra. No i co tam trafiłeś? No pokazuj, a nie chowasz, już się obraziłeś. Obraziłeś się na tych, co wysłali i nam nie wysłali. Odkurzacz. Ale my mamy w tym kolorze odkurzacz?
Mamy.
Mamy. Dobrze, następny. Czuję konkurs. Słuchajcie, konkurs będzie wtedy, jak znajdziemy Oculusa Maxa. I na biegu wtedy.
Jakiego Oculusa Maxa?
O kurka rurka. Doktora Volta. Doktora Volta. Okej, Oluniu Ponczuniu. To zróbmy tak. Ty otworzysz to, ja otworzę to, ty otworzysz to, ja to, ty to. I no, dawaj. Taram, ta, ta, tam. I mamy pieprzniczkę.
Pieprzniczkę, soliczka.
Bum, bum, bum. Bum, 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 bum. Okej, o, chciałem wyrzucić pełną saszetkę. Otwieraj, szybciej. Dawaj, szybko. Uwaga, zobaczymy do ilu, poczekaj.
Szybko, szybko.
Jak krzyknę start, policzę ci w ile sekund policzy, znaczy otworzysz. Jedna sekunda to jest 121, 121 to jest jedna sekunda.
Wszystkie? Wszystkie saszetki?
Uwaga, trzy, nie, jedną.
Ale wszystkie?
Jedną! Synu, poczekaj, bo on mnie nie słyszy. Spójrz mi w oczy. Olusiu, Ponczusiu, tylko jedną saszetkę, ok?
Tak, dobrze.
Dobra, uwaga. 3, 2, 1, go. 121, 121, 121, 121.
Już.
No ale wiesz, wyjąć, to się policzymy jeszcze raz. O, podkowa na szczęście, będziesz miał szczęście teraz. Olusiu, Ponczusiu, będziesz miał szczęściora.
Ale tatuś się mną się na saszetkę.
Uwaga.
Przygotuj się. Uwaga. 3, 2, 1, go. 121, 121, 121, 100, 3 sekundy.
Już.
I trafił gofera. Zobacz, czekoladowe. Nie dotykaj, to plastikowe.
Dobrze.
W Chinach pewnie robione. Ale ładnie zrobione. Podoba nam się ta seria. Prawda?
Tak,
Ale najbardziej czekamy na kogo?
na doktora Volta.
Doktora Volta w poszukiwaniu. Będziemy nie przegranymi. Nie poddamy się nigdy i otworzymy nawet za 20 lat.
Tak, nie podda.
Oh my god. Globus w drugim kolorze. Nie, w tym kolorze globusa nie mieliśmy. A nie mieliśmy. Nie, ile ci zostało?
Ja.
Zostały dwie. Otwieramy na 3-4. Dobra, ja otworzę doktora Volta, ty otworzysz doktora Volta. Uwaga. 3, 4.
Trzy.
U mnie gzybek.
Ale ja nie otworzyłem.
No to jak? No to nie moja wina, że nie otworzyłeś. Karteczki zostawiasz, tak? Dzisiaj? Bo zarośniemy, Olek. Ale dzisiaj? Olek, dzisiaj? Zablokował się. Poczekaj. Hypsz!
Au!
O, pff. Hypsz! Hypsz! Aż poplułem, przepraszam was najmocniej. No, dawaj. Trzy razem. Mocno. Ciągnij. Pchaj. Nie wiem, szarp. Nie w tą stronę. Nie, tak, tak musisz robić. No teraz to już nie, to musisz z drugiej strony, bo naderwałeś źle. Proszę bardzo. Proszę bardzo. I co tam mamy na koniec? Ten.
Ten topa.
Topa. Niestety, nasi kochani, nie udało się znowu. Więc tym razem czekamy na 300 łapek w górę.
W górę.
Jak będzie 300, znowu zamawiamy i znowu otwieramy i mam nadzieję, że tym razem trafiamy.
Pi, my.
Bardzo Wam dziękujemy za uwagę. Trzymajcie się, miłego, do zobaczonka, do następnego i czekajcie na nowe rzeczy.
Nie, jeszcze jedna czosnka!
Jeszcze jeden? No poczekajcie, może tu jest okul, znaczy doktor Wol, doktor Wol, doktor Wol, krzyczcie, doktor Wol, doktor Wol.
Fajny doktor.
O nie, skitrał na koniec, już myślałem, że usiadł na doktorze Wolcie i nie chciał. Chciał was trzymać w napięciu. Ale jednak się nie udało. Chyba zrezygnujemy z tego kanału już nawet. Szczęścia nie mamy, co ty na to? Okej. Bo ludzie ci takiego oglądają. Zachowuj się, synku. Nie rób siebie. Nie wiadomo kogo. Okej, mamy dobry humorek, mimo że nie trafiliśmy, prawda?
Tak.
Trzymajcie się. Pa, pa, czym dzisiaj wyłączysz?
Dzisiaj wyłączę tym.
Tym czym?
Złotym.
Tym złotym.
Złotym
To podjeżdżaj, jak na Marsie byś był.
i srebrnym.
Tu musisz podjechać.